That you have such a strange trousers.
Debbie, jestem zaskoczony twoimi dziwnymi spodniami.
Why is that?
Dlaczego takie nosisz?
<laughs> Why?
These are my camouflage attire
To jest mój kamuflaż.
Camouflage for what?
Kamuflaż?
in case I wanna run and
Przed czym?
To na wypadek, gdybym się chciała ukryć.
hide. I can hide.
I can, I can imagine. Okay, that's fine.
No tak, mogę to sobie wyobrazić.
Uh, when we finish this interview, please, uh, you sell me this, <laughs> this
Fajnie. E, czy po zakończeniu tego wywiadu mogłabyś mi je sprzedać może?
<laughs> You like them, yeah.
camouflage <laughs> trousers. I like them, yeah.
Podobają ci się?
No pewnie, bardzo.
Especially take these trousers off.
Zwłaszcza, że kiedy je zdejmiesz, będę mógł podziwiać twoje nogi.
Will be very interesting.
No ale to później. Mam nadzieję, że ci to nie przeszkadza.
Hope you don't mind. No, you do. Uh, okay, so seriously, <laughs> that was fast.
That was fast.
Jesteś szybki.
Yeah, I'm fast. Do you like uh, do you like kids?
Tak, tak, jestem. Lubisz dzieci?
How do you react when when kids are playing around and uh, doing a mess?
Jak reagujesz na przykład, kiedy dzieci bawią się obok ciebie i robią wiele hałasu, na przykład w restauracji, kiedy się rozbijają przy stoliku obok?
For example, if you are in a restaurant and they're doing a mess just just the next table.
Well, sometimes it's annoying, you know, sometimes it bothers me, sometimes it doesn't.
Czasami jest to denerwujące i wtedy mi to przeszkadza.
I think the, the worst thing for, for me and for the children is, is on the, on the airplane.
Najgorszą rzeczą dla mnie i dla dzieci jest podróżowanie samolotem.
And I think that that's very difficult.
What do you mean?
A dlaczego?
Why?
You know, when, when children on are on an airplane, um, they often, uh, get, uh, you know, the, the pressure hurts
Kiedy podróżujesz samolotem, ciśnienie daje ci się we znaki. Dzieci nie umieją wyrazić
Yeah.
them.
tego inaczej niż krzykiem.
And they have, you know, no way to express that. You know, they just scream, ah, ah, ah!
So they.
And it's, it's so, it's so awful because you, there's no place to go, and you have only can have pity on them, but you want them to shut up, <chuckles> you know?
To jest okropne. Nie masz dokąd iść. Wszyscy ich żałują, ale chcą jednocześnie, aby się zamknęły.
But I, I didn't I thought that you are traveling just uh, regular life.
Jestem zaskoczony, że podróżujesz regularnymi rejsami.
I thought that maybe you have
Myślałem, że masz prywatny samolot.
A private plane?
some sort of private plane or something.
Prywatny samolot.
Oh, yes, of course.
No?
No, I, I have a broomstick.
Mam tylko miotłę, co ty na to?
How's that?
The reason that you reformed Blondie.
Z jakiego powodu reaktywowałaś Blondie?
Well, originally we wanted to, uh, correct some, uh, contractual problems that we had from the past, and, uh, so then we started talking together, and, uh, it evolved to, to the point of making a new record.
Pierwotnie chcieliśmy poprawić tylko kilka błędów zawartych w kontraktach z przeszłości. Zaczęliśmy rozmawiać i skończyło się na nagraniu płyty.
But it took a couple of years where we were actually, uh, you know, working with the different, uh, managers and stuff like that to, to bring it all together.
Nasze zejście się ze sobą trwało kilka lat, może dlatego, że pracowaliśmy z kilkoma menadżerami.
It took a little time.
But tell me, really, are you happy or sometimes maybe you can feel that, uh, you know, something has changed in you or in the band, and uh, you don't feel that, you know, that power, that passion?
E, powiedz mi tak szczerze, czy jesteś szczęśliwa, czy może czujesz, że coś się zmieniło w tobie, w zespole? E, może nie czujesz już dawnej pasji? Nie.
Uh, well, I really feel passionately about music, and music is very, uh, makes me turn on.
Czuję wielką pasję do muzyki. Muzyka to coś, co mnie podnieca. Jest to bliskie memu sercu.
So I, uh, I think that any time that I have to do something that involves that, it's, it's close to my heart.
Ponowne nagranie płyty z Blondie było ciekawym przeżyciem i dużą przyjemnością.
And, um, so making a new record with Blondie was a very good experience. I, Really enjoyed doing it.
Mm-hmm. But who who made this this title, No Exit?
A kto wymyślił tytuł płyty No Exit, czyli Bez wyjścia?
And why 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 is that?
Dlaczego właśnie taki tytuł?
Why is that? I think uh, we were all working in the studio one day, and, and Clem, you know, was having a hard time, and you know, he was looking at the door, and, and there was, there is no exit.
Kiedyś pracowaliśmy w studio i Glenn miał dużo pracy. Spojrzał na drzwi i powiedział: nie ma wyjścia.
And, you know, and then,
We have to stay here.
Musimy tutaj zostać, tak?
yes, we have to stay here. And it's also true because uh, for my entire life, ever since I became famous as Blondie, there was no exit for me.
Tak, musimy tu zostać. I to jest prawda, że od kiedy stałam się sławna jako Blondie, nie było dla mnie wyjścia.
I mean, people know me as Blondie.
Ludzie znali mnie wyłącznie jako Blondie, więc to ma ogromne znaczenie dla mojego życia.
So that's for me, for my life. There is no exit. So, yeah.
I understand. But you are you are really doing few things in your life, uh, quite quite fascinating.
Tak, to ciekawe. Rzeczywiście historia twojego życia jest bardzo ciekawa. Rozumiem, że robiłaś w swoim życiu kilka interesujących rzeczy.
Like you were uh, actors, uh, you were uh, at least uh, how we can call it in English, it's probably Playboy Bunny.
Byłaś między innymi aktorką oraz, jak to powiedzieć, króliczkiem Playboya. To w ogóle było dawno temu?
Yeah. Was it a long time ago?
Yeah, I think I was a bunny in, uh, in the sixties, kind of late sixties.
Tak, byłam króliczkiem w późnych latach sześćdziesiątych. To była moja praca.
And, uh, that was a job that I had, and, uh, you know, it was very interesting.
Całkiem interesująca.
But what exactly these Playboy bunnies do
No ale co w zasadzie robisz jako taki króliczek?
Uh, basically, it's a very sort of fancy kind of, uh, waiter, you know, waiter, cocktail.
Właściwie byłam stylową kelnerką w klubie.
in in a, in a club,
Ale w klubie Playboya.
Yeah, yeah, cocktail waitress
in a Playboy club or something?
Tak, w klubie koktajlowym.
in a club, and, and, uh, it's, you know, because you're wearing the costume and it's all very beautiful girls, and, you know, you're running around and, you know, serving drinks, and it's very, very elegant, you know, very
Było tam wiele pięknych kobiet roznoszących drinki. To wszystko było bardzo wyszukane.
Mm-hmm. But did you did you like it,
fancy.
Ale czy y, lubiłaś to?
or you were just uh, were forced to do it in some, you know what I mean?
Czy może byłaś zmuszona to robić? Wiesz, co mam na myśli. Po prostu nie miałaś pieniędzy.
Just just because you maybe you didn't have the money or something, or you really enjoyed it.
Czy naprawdę byłaś pasjonatką?
Uh, well, I, I think it was um, an intriguing kind of occupation for me.
To było intrygujące zajęcie.
I had always been intrigued by the, the glamour of the of the Playboy ideal of womanhood and, and sexuality.
Zawsze intrygował mnie styl i przepych Playboya. Ideał kobiecości i seksapil.
And, uh, so I thought, you know, maybe it would be a good way for me to, you know, make some money and be interested at the same time.
Pomyślałam, że to będzie dobre zajęcie, aby zarobić trochę pieniędzy, robiąc to, co mnie naprawdę interesowało.
Um, as it turned out, I did make some money, and it was a challenging kind of job, but, um, not, not terrifically, uh, in, you know, intriguing mentally.
Jak się okazało, zarobiłam trochę grosza. Było to wyzwanie, ale nie dawało mi satysfakcji.
Mm-hmm. But maybe do you have some sort of uh, I don't know, anecdotes from from that time, some some sort of joke, something that uh, something funny has happened at that time for you?
Masz może w pamięci jakąś anegdotę, jakiś dowcip z tamtych czasów? E, może coś ciekawego się wtedy wydarzyło, pamiętasz?
Well, yeah, actually, I, I did.
Tak, serwowałam właśnie drinki i patrzyłam wciąż na jednego faceta, który wydał mi się znajomy.
I was serving, uh, drinks to a table one night, and, and I kept looking at the man, and the man, I, I knew that I knew him.
To był dość stary mężczyzna z długimi, lekko rozjaśnionymi, zaczesanymi do tyłu włosami.
And he's an old man with sort of hair, you know, pushed back, long hair, and it was all sort of blonde Light colored hair, and I just kept staring at him, and I said, I said, I'm sorry, but I, I feel like I know you.
Podeszłam do niego i spytałam: przepraszam, ale wydaje mi się pan znajomy.
And he said, well, I'm, I used to be a wrestler, a, a famous wrestler.
On odpowiedział: cóż, kiedyś byłem słynnym zapaśnikiem.
My name was Gorgeous George.
Nazywam się Gorgeous George, Jędrny Jerzy.
And when I was a little girl, I used to always see him on T V, and I used to love wrestling.
Kiedy byłam małą dziewczynką, oglądałam go w telewizji.
I was just mad about wrestling.
Kiedyś lubiłam zapasy, szalałam za tym.
Ale nadal lubisz?
Not so much, but still I like it because I think it's so funny and so crazy.
Już nie tak bardzo jak kiedyś, ale nadal to lubię. To jest takie zabawne i zwariowane.
And, um, you know, I really think that, you know, some of the wrestlers are so, uh, you know, they're, they're so smart, you know, and they just, they're so sick and so funny.
Niektórzy zapaśnicy są tak sprytni, szaleni i dowcipni, uwielbiam ich.
I love it, you know.
I wouldn't think that you might like it.
No nie sądziłem, że mogłabyś akurat za czymś takim przepadać.
Very entertaining. It's a very funny, you know, combination of elements.
To świetna rozrywka.
I was I was looking at you, and uh, I do remember that uh, once you, you told somebody at the press that you, you are suspecting that uh, mm, Marilyn Monroe was, uh, was your mother or something like that.
Wiesz, e, tak sobie patrzę na ciebie i przypomniało mi się, że raz chyba na jakiejś konferencji prasowej czy gdzieś tam powiedziałaś, że Marilyn Monroe mogła być twoją matką. E, dlaczego tak powiedziałaś?
I'm, I'm not quite sure, but it was, uh, it was a long time ago.
Yeah.
But why did you say that?
I think that I sort of said that in a meaning sort of like in a spiritual way, you know, because I, I've, I've admired her film work, and I thought she was so, you know, she was such a wonderful comedian and, and actress.
Nie pamiętam dokładnie. Pewnie miałam na myśli pokrewieństwo dusz. Podziwiałam jej pracę i filmy. Była wspaniałą aktorką.
And, uh, also, you know, she had an, um, a question in her of her parentage.
Pozostaje też kwestia jej rodziców. Była półsierotą.
You know, she was a, a foster child, and she never knew who her father was.
Nie wiedziała, kto był jej ojcem.
And I have a similar background, so I sort of associated with her.
Ja mam podobne doświadczenia, niejako utożsamiam się z nią.
Uh, what kind of background?
Ale o jakich doświadczeniach mówisz?
You don't know who your parents are?
Czy ty też nie wiesz, kim byli twoi rodzice?
Nie.
Oh, so maybe, you know, because these kind of person are very creative, and they are very, uh, very often became a, became a rock star or became a painter or, so, or some, something like that.
O, podobno tacy ludzie są bardzo twórczy. Często zresztą zostają gwiazdami rocka, innymi artystami. Czy sądzisz, że to dotyczy również ciebie?
So do you think it's, uh, also it applies to you in that case?
I don't know.
Nie wiem. Nie umiem tego stwierdzić.
Uh, I was thinking about when, when I asked you about the private plane, you said I just have a, a broomstick, right?
Tak się zastanawiałem, kiedy pytałem cię o prywatny samolot, powiedziałaś, że masz tylko miotłę.
Yeah.
Uh,
Tak.
No jestem zaskoczony troszkę, bo y, ponieważ sprzedawałaś miliony płyt, co się stało z twoimi pieniędzmi?
I'm, I'm a little bit surprised because you really sold millions of records. So where did, where did the money go?
Uh, well, a lot of different places. But, uh, I, I said that I had some business problems, and, and that was one of them.
Rozeszły się. Jak już mówiłam, miałam problemy z menadżerami.
I had a bad business manager.
So actually, what, what, what does it mean?
Ale co to dokładnie znaczy?
That you are not, uh, let's say, rich?
Czyżbyś nie była legendarnie bogata?
No, I'm not.
Nie, nie czuję się bogata.
I'm, I'm comfortable, but I'm not rich.
Czuję, że mam wystarczającą ilość pieniędzy, ale nie jestem bogata.
I think according to, uh, some standards, I probably would, um, be, you know, considered very successful, but, um, I'm not a millionaire or anything like that.
Niektórzy ludzie mogliby uznać moje życie za pasmo sukcesów, ale tak nie jest.
I should be, but I'm not.
Nie jestem milionerką. Powinnam być, ale nie jestem.
I'm sorry in that case, because I was absolutely sure that selling, I don't know, fifty million records or something, you should be comfortable, totally comfortable, you know, about the money.
No przykro mi to słyszeć. Sądziłem, że sprzedając pięćdziesiąt milionów płyt powinnaś mieć wystarczająco dużo pieniędzy. No ale jak widać, tak nie jest.
But never mind. Um, I was, um, I was also thinking, being a sex symbol, is it, do you think it makes life easier, or, or, or sometimes it makes, uh, makes you feel, you know, uncomfortable?
No cóż, nieważne. Zastanawiałem się, czy bycie symbolem seksu ułatwia życie, czy też y, może jest dla ciebie niewygodne? No bo mężczyźni patrzą na ciebie i...
I can't really be involved, uh, you know, I, w- it, You know, I mean, do you walk around
Because men are looking at you.
Czy patrząc na siebie, widzisz się takim, jakim jesteś, czy zastanawiasz się, co inni myślą o tobie?
thinking about yourself in terms of what other people think of you or about how you think of yourself?
Normally not.
Dla mnie to nie ma znaczenia, co inni o mnie sądzą.
So it's really no importance to me. I mean, it's good for business.
To jest ważne tylko przy robieniu interesów.
But you don't think about
Aha, czyli nie zwracasz na to uwagi.
No, no, I'm a pretty happy person, and uh, I have um, some wonderful friends, and I, uh, you know, I, I live well.
Jestem szczęśliwą osobą. Mam wspaniałych przyjaciół. Żyję dobrze, więc
So why would I, eh, you know, it's sort of like if it's if it's if it's something that I need at the moment and and something, you know, that works for me, then I'm fine.
jeżeli jest to coś, czego potrzebuję w danej chwili, to czuję się z tym dobrze.
I, I don't know, it's a sort of a silly concept, you know.
To jest trochę głupie, czuję się zadowolona ze swojej seksualności.
I think I'm happy with my sexuality. I I don't know. It seems like such an old-fashioned idea to me.
Mm-hmm.
I, I don't know. It's, it's very old-fashioned.
Do you judge people by their way of dressing?
A jak myślisz, czy ludzie stają się ofiarami mody? Bo ty,
Because you have a
Well,
jak widzę, masz pewien określony styl.
certain style.
yes, I think I like style. I think style is important, and I, I think that um, most people today are very um, casual, you know, about their appearance and um, dress very functionally
Cóż, lubię modę. Moda jest ważna. Większość ludzi dzisiaj jest bardzo ostrożna, jeśli chodzi o ubiór. Nie chcą ujawniać swego wnętrza, a to jest przecież bardzo ważne.
Mm-hmm.
without thinking about making um, a part of their, you know, inside outside, you know, and I think that that's important.
Mm-hmm. So what actually uh, this, uh, this clothes saying about your inside?
W takim razie, co twój ubiór mówi o twoim wnętrzu?
That um, I have a lot of leaves, <laughs> that I've eaten many pieces of leaves and grass, and they're all inside of me.
Że zjadłam dużo liści i trawy i one teraz są we mnie.
Opinion, going to somebody, going with somebody to bed, it means that you have to love this person, or, or you know, sex might be an independent thing.
E, według ciebie pójście z kimś do łóżka oznacza, że jesteś właśnie zakochana w tej osobie, czy też zdarzał ci się tak zwany szybki seks?
I think it really depends on the person and what they want at the moment.
Wydaje mi się, że to zależy od osoby i od tego, czego oczekuje się w danym momencie.
You know, I think I've experienced both situations where I've been deeply infatuated by the person, or else I've just wanted to have some quick sex.
Doświadczyłam obydwu sytuacji, kiedy byłam kimś głęboko zauroczona oraz kiedy chodziło tylko o szybki seks.
And, you know, it doesn't really matter.
To nie ma znaczenia, rób to, co dobre dla ciebie.
Whatever's, you know, whatever's right for you.
Uh, would you, would you do a plastic surgery for you?
Jesteś zwolenniczką operacji plastycznych?
Of course.
Oczywiście.
Yeah.
Tak?
Of course.
So what, what would you your face or body?
A ty w takim razie co byś w sobie zmieniła?
Whatever. Whatever I felt I needed to do.
Wszystko jedno. To, co uznałabym za stosowne.
Um, that's part of, um, my, my work.
W tym zawodzie jest to częścią mojej pracy.
That's part of business. I mean, that's part of what you have to do.
I've noticed that musicians very often don't, don't, uh, they cannot dance.
Wiesz, to śmieszne, ale zauważyłem, że muzycy często nie umieją tańczyć. Ty lubisz chodzić sobie po prostu potańczyć do dyskoteki, do klubów?
Can you dance? I mean, you like to go to the discos or, or clubs?
Tak.
I dance, yeah, I love
Tak, uwielbiam tańczyć.
So that's, I'm very, very happy, because I have to say that one of my very first, uh, dance, real sexual dance, was, uh, by, by your record, by
A, to mnie cieszy, ponieważ przyznam ci się, że swój pierwszy taniec przytulany, przytulany taniec wykonałem przy twoim utworze Heart of Glass.
Oh, yeah.
Heart of Glass.
A, to ciekawe.
Oh, good.
So I'm, I'm really pleased that, uh, actually we met.
Ha, jestem więc szczęśliwy, że mogłem w końcu cię poznać. No to dzięki.
Okay, and now it's my personal touch.
Ah, thank you.
Thank you.
Okay.
Dziękuję.
Skoro zacząłem dzisiejszą audycję od e, pokazania wam listu, to pokażę jeszcze e, e-mail, który właśnie do mnie dotarł. Nadawca O D I napisał tak. Wampir ma taki duży nos, że aż dzieci boją się go oglądać. Wampiry do Transylwanii. Zobaczymy się we wtorek i to w Polsce.
Sponsorem programu jest Pomaton E M I, wydawca płyty Niecud, zespołu Raz, dwa, trzy.
Za